Witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem, że poprawię trochę optykę w moim samochodzie. Wypoleruję sobie lampy. Postanowiłem, że nagram krótki filmik i zrobię w nim ma- malutki test. Postanowiłem, że jeden reflektor wypoleruję mechanicznie, czyli za pomocą, po, pomocą e, maszynki szlifierskiej, a drugą, drugi reflektor wypoleruję ręcznie, stosując ten sam środek do polerowania. E, taki zestaw do e, maszynki, w zasadzie to zestaw z przejściówką na wiertarkę, wkrętarkę. Można e, razem ze środkiem do polerowania lamp, lamp plastikowych zakupić na portalach aukcyjnych w kwocie do czterdziestu złotych. Także każdy może sobie taki zestaw zakupić i wypolerować, spróbować swoje lampy, jeśli macie akurat je w takim stanie jak moje, może nawet gorszym. To na pewno poprawi bezpieczeństwo podczas jazdy, no i wieczorem będzie znaczna różnica w oświetleniu drogi przed samochodem. Także nie przedłużając, zabieramy się za polerowanie. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji, wszystkich zachęcam do komentarza. Lecimy. Dobra, zabieram się za polerowanie. Jak zawsze wybrałem piękną pogodę. Jeszcze godzinę temu było słoneczko. Teraz już zaczęło padać. Ale nic. Lampy mam umyte. Tak one wyglądają. Że teraz ja to ładnie obkleję i będziemy polerować. Także lewą wypolerujemy mechanicznie, a prawą wypolerujemy ręcznie.
Dobra, a tak wygląda po polerowaniu. Wiem, może trochę nieuczciwie, że robię to już pod światłem normalnym, ale mam nadzieję, że i tak będzie widać różnicę, jak to wygląda. W tym filmiku to byłoby tyle. Lampy mam wypolerowane. Mam nadzieję, że było widać e, każdy proces ręcznej oraz e, mechanicznej polerki. Tutaj umieszczam Wam zdjęcia lamp, jak one wyglądały przed polerowaniem, a tak wyglądają one po, polero-, po polerce. I tutaj mamy lampę polerowaną mechanicznie, a tutaj mamy lampę wypolerowaną ręcznie. Także decyzję do tego, w jaki sposób wypolerować lampy, zostawiam dla Was. Czekam na komentarze od Was. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji. No i widzimy się w następnym filmie.